Siemanko kochani. Pokażę wam dzisiaj taką ciekawostkę, co tu do nas ciekawego przyjechało na warsztat i co się ciekawego stało z samochodzikiem. Spójrzcie. To są kawałki ślizgu, które wyjąłem z miski olejowej. To nawet nie są wszystkie, bo tam było jeszcze troszkę więcej tego, ale poginęło. No nieważne. W każdym bądź razie to było w misce olejowej w samochodzie. Samochodzik to jest takie oto autko. Jest to Opel Mokka. Auto z dwa tysiące piętnastego roku, osiemdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Spójrzcie, jak wygląda ten silnik. Nagary. Jest ogólnie brudny silnik. To, to, to widać. Krzywki, one są już, one są już tutaj poprzycierane. Już pod palcem czuć. Normalnie są po, po, poprzycierane. Jedne mniej, drugie więcej. No nie są to jeszcze jakieś takie rysy, żeby zdyskwalifikowały te wałki rozrządu, żeby tu był jakiś problem. Ale jakby nie było, no wygląda to tak, jak wygląda. Ale nie to jest najgorsze. Błąd, jaki wystąpił w samochodzie, ogólnie był tak. Był trzask. Był trzask, auto wpadło w tryb awaryjny. Po podłączeniu komputera diagnoza była taka. Korelacja wału z wałkiem rozrządu. No nie wygląda fajnie. No rozumiem, że zapoznały się ze sobą. No nic. Jakby nie było, kraż jakiś był. Ja tam widzę, ślizg jest na miejscu. Nie wiem, jak z drugiej strony jeszcze nie patrzyłem, bo w tej chwili to tak naprawdę to rozbieram, ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, spójrzcie, wezmę wam tu jakieś światełko zrobię, żeby coś było widać. O, no świeć. O, spójrzcie, co jest najgorsze. Najgorsze, o, widzicie to? To jest najgorsze. Ja tu palucha wkładam pod spód i jeszcze jest luzu. Dwa paluchy wkładam pod spód i jeszcze to powiem wam, jest luzu. Ogólnie jestem w stanie przełożyć sobie o ząbek bez problemu ten łańcuch. Nie ma problemu. Na tyle ma luzu. Tak więc tu już się coś stało. Jak go ustawiłem na znaki tak jak ma być, to generalnie tu z tyłu blokada wchodzi, na dole blokada wchodzi, a ten wałek jest o jeden ząb przestawiony. Tak by to wychodziło według, według mnie. Jeżeli ja te wałki teraz napiąłem, wsadziłem blokadę, na dole blokada nie wchodzi w tej chwili.
To, to nie jest przebieg na ten samochód, żeby to, to tak wyglądało. Ja rozumiem, że mógł się łańcuch wyciągnąć, ale no tyle. Zobaczymy ogólnie, co się stało. Może tam po prostu ślizgu nie ma. Zobaczymy. No, no na razie nie gdybam, ale, ale, ale wygląda mi na to, że to jednak nie będzie to, że ślizgu nie ma. Może on się i tam ukruszył, ale to raczej nie rzutuje na to, że ten łańcuch jest taki luźny. No nic, co wam mogę powiedzieć. No, powiem wam tak. Ja jak słyszę, jak ktoś generalnie się cieszy, bo kupił samochód z drugiej czy tam trzeciej ręki, że to auto było serwisowane w A S O i on się cieszy. Ja sobie myślę tak, mhm, wymiana co trzydzieści tysięcy kilometrów oleju. No nie wiem, czy tu jest się z czego cieszyć, czy trzeba płakać. A on się cieszy. No cóż, niech się cieszy. Dobra, bierzemy się dalej za robotę. Szkoda pitolenia, trzeba robić. Zobaczcie, co zrobił luźny łańcuch rozrządu. Widzicie to? Śruba jest wyłamana od ślizgu. Widzicie? Patrzcie. Ona jest złamana. Reszta śruby jest w bloku. Ślizg jest rozwalony, jest pęknięty na pół. O, widzicie to? Spójrzcie. Tak to wygląda, kochani. Teraz trzeba będzie jeszcze jakoś uratować ten gwint. Kurczę, no cóż. Tak się dzieje, jak się jeździ na ciulatym oleju. Widzicie, jakie tu są nagary? Nagary. Zobaczcie. Takie nagary. Ile się tego zebrało. Ojejej. Ojejej. Straszne rzeczy. Spójrzcie na to. Gdzie? Jakie tutaj są nagary. Zobaczcie. Jakie tu są nagary. A skąd to się tu takie wzięło? No rany bosta. No na pewno dobrej jakości olej i na pewno regularnie wymieniany. Mhm. No cóż. Super olej. Wysokiej jakości ciulaty olej. No kochani, tak właśnie się dzieje, jak się jeździ na byle jakim oleju. No i później trzeba wydać grube pieniążki na naprawę. No niestety.
Tak to wygląda. No. Nie ma oszczędności na takich rzeczach, kochani. Te silniki są niestety, ale no, one wymagają, po prostu wymagają dobrego smarowania. Ten łańcuch jest przecież smarowany olejem, turbina jest smarowana olejem, ten olej się zużywa szybciej niż normalnie. dziesięć tysięcy to jest maksimum wymiana oleju w takim samochodzie. No a tutaj widzicie, no B, B silnik, B. Działamy dalej. O, takie kółeczka jakieś tu dziwne są. Jak w zegarku, takie trybiki. Nie wiadomo do czego to. Hm, super. Super. Coś tu ciemno. Coś tu ciemno, kochani, trzeba zaświecić światełko, bo jest ciemno jak nie powiem gdzie. No i tak, jesteśmy po wymianie rozrządu. Poleciał cały zestaw nowy. Spójrzcie na to. Łańcuch nie ma w ogóle luzu. Jest pięknie napięty, tak jak ma być. Także będzie dbać, będzie dobrze. Dobry olej, podstawa. Będzie jeździło. Przepraszam, że wam tego wszystkiego nie nagrałem, jak składałem ten rozrząd, ale to nie miało na celu yy, robienie filmu instruktażowego, ale, ale mam trochę opóźnienie z pracą, że nie było po prostu czasu na to. Gonię do przodu. Tyle. No cóż, Opelek poskładany, odpalamy maszynę. Inne auto. Spójrzcie na to, kochani. Autko chodzi cichuteńko. Już nic nie stuka, nie hałasuje. Pięknie. Fura ogarnięta, chodzi, jeździ, będzie działała. Ma być, ma być wszystko super. Generalnie samochodzik udało się uratować, bo nic złego się tak naprawdę jeszcze nie stało, chociaż to był ostatni dzwonek. Rozrząd przeskoczył o jeden ząb. Wiele nie brakło, a już by było po nim. Łańcuch był masakrycznie rozciągnięty. To spowodowało właśnie to przeskoczenie. W tym samym momencie został połamany ślizg.
No cóż, wiele nie brakło. Skumulowało się wszystko, bo tak naprawdę interwały wymiany oleju w serwisie są zbyt rzadkie, nie ma się co czarować. Po serwisie, po gwarancji samochód zaczął jeździć do mechanika, który stwierdził, że naleje tańszy olej, lany z beczki był. Nie, nieważne jaki, nie o to już chodzi, nieważne, ale to wszystko po prostu się skumulowało. Czyli dobrze mu zrobił ciulaty olej. Nie ma co nawet co do tego wątpliwości. Słuchajcie, silnik jest wysilony, jeden cztery turbo, tak? Turbina jest smarowana olejem. Ten olej dostaje pod dupie. Wiadomo, tym autem jeździ normalna osoba, która tej turbiny nie, nie, nie studzi. Przejedzie ileś tam dziesięć kilometrów, gasi samochód od razu, nie patrzy na to. Zimny silnik też nieraz tutaj już dostał, może nie jakoś masakrycznie, ale też, też no, no takie używanie samochodu przez normalną osobę, która nie zdaje sobie sprawy tego, że olej jest zimny i trzeba delikatnie, albo nie wiem, trzeba studzić turbinę, no bo wiadomo, ten olej się tam spieka, to wszystko, wszystko dostaje po dupie, tak? Ten olej kiepskiej jakości smaruje również łańcuch, który wymaga tego smarowania i dba o ten rozrząd, jak i o cały silnik. To spowodowało właśnie awarię, która poszła już w tysiącach, bo rozrząd do tego samochodu kompletnie niestety nie jest tani. Więc gdzie tu oszczędności? Nie, nie oszczędzajcie na takich rzeczach, bo później wydacie kilka tysięcy na naprawę. Oszczędzicie te dwie, trzy dychy na wymianie oleju, niech nawet cztery, niech pięć. To jest raz na te osiem, raz na dziesięć tysięcy kilometrów w takim samochodzie wymienić olej, zalać dobry olej i będzie to jeździć. Ja ten silnik zalałem olejem takim, jak uważam, że ma być. Mniejsza o to o markę, bo nie o to chodzi, ale jest to olej bardzo wysokiej jakości, zgodny ze specyfikacją tego silnika. Auto ma chodzić, ma jeździć, będzie dobrze. Bardzo dobra robota.